Lubański ostrzega Urbana. Finlandia to zupełnie inny rywal. Włodzimierz Lubański chwali Urbana, ale zaraz ostrzega, Finlandia to zupełnie inny rywal niż Holandia. Po heroicznym i napawającym optymizmem remisie w Rotterdamie, cała Polska zdaje się być w euforii. Ale jedna z największych legend polskiej piłki, Włodzimierz Lubański, zabrał głos, by ostrzec. Ostrzec, że prawdziwy, być może decydujący mecz ostatnich miesięcy dopiero odbędzie się w niedzielę. A rywal, Finlandia, będzie zupełnie innym, być może nawet trudniejszym wyzwaniem niż Holandia. Czy ostrzeżenie legendy jest uzasadnione? I dlaczego uważa on, że o tym spotkaniu zadecydują detale? Kontekst, bezcenny, ale bezużyteczny punkt? Na wstępie musimy przypomnieć sobie kontekst. Remis jeden jeden na wyjeździe z Holandią to niewątpliwie ogromny sukces. Zneutralizowaliśmy takie gwiazdy jak Reijnders, Gakpo czy Dumfries, mimo że ten ostatni strzelił gola. Ale to sam selekcjoner Jan Urban, tuż po meczu, wypowiedział chłodne stwierdzenie: punkt zdobyty w Rotterdamie jest bezużyteczny, jeśli nie wygramy najbliższego spotkania z Finlandią. I legenda polskiej piłki, Włodzimierz Lubański, w pełni zgadza się z tą perspektywą. Obawia się on, że reprezentacja Finlandii będzie rywalem o zupełnie innej charakterystyce, który nie pozwoli Polsce na grę w taki sam sposób. Analiza ekspercka Lubańskiego, inny typ przeciwnika. W rozmowie z portalem Łączy Nas Piłka, Lubański przedstawił dogłębną analizę taktyczną tego, co nas czeka. Trzeba też pamiętać, że Finlandia będzie innego typu przeciwnikiem niż Holandia, będzie ustawiała swoją grę pod charakterystykę naszego zespołu. Finowie mają dobre warunki fizyczne, grają twardo, też występują w niezłych europejskich zespołach, mają dobrych zawodników, wyznał. Przeanalizujmy to ostrzeżenie. Podczas gdy Holandia chciała grać otwartą, opartą na posiadaniu piłkę, co Polska sprytnie wykorzystała, Finlandia prawdopodobnie zrobi coś dokładnie odwrotnego. Będą grali defensywnie, zwarcie, opierając swoją grę na sile fizycznej i dyscyplinie. Nie dadzą nam przestrzeni. Zmuszą nas do prowadzenia powolnego, cierpliwego ataku pozycyjnego, co w przeszłości często było słabością naszej reprezentacji. Lubański podkreśla też, że będzie to bitwa pojedynczych momentów. Trudno przewidzieć, jaki to będzie mecz. Będą decydowały detale, dyspozycje dnia, to jak się ułoży mecz, jaką taktykę zastosują obaj trenerzy, tłumaczył. To ostrzeżenie przed nadmierną pewnością siebie. Euforia po meczu z Holandią nic nie znaczy. To będzie ciężka, zacięta walka, gdzie jeden błąd lub jeden błysk geniuszu może zadecydować o wszystkim. Pochwała dla trenera Urbana, odbudowa zaufania. Lubański widzi jednak ogromny promyk nadziei, a ten promyk nazywa się Jan Urban. Nie szczędził on pochwał nowemu selekcjonerowi za to, czego dokonał w niezwykle krótkim czasie.
Urban remisem z Holandią zbudował sobie zaufanie piłkarzy, kibiców, zaufanie do pomysłu na grę reprezentacji, który zaproponował. To jest dobry punkt wyjścia do meczu z Finlandią, powiedział legenda. To niezwykle ważny punkt. Po chaosie poprzedniej kadencji, Urban, w zaledwie jednym meczu, przywrócił wiarę i pozytywną atmosferę. Lubański wyjaśnia, dlaczego jest to tak istotne. Wiem, że szatnia wtedy inaczej patrzy na trenera, ma do niego zaufanie, także do swoich umiejętności. Wtedy łatwiej o luz na boisku, dobre wybory, powraca wiara w siebie. Słowa Włodzimierza Lubańskiego to zarówno ostrzeżenie, jak i komplement. Ostrzega nas przed samozadowoleniem po remisie z Holandią, przypominając, że prawdziwe wyzwanie, bitwa mentalna i fizyczna, czeka nas w niedzielę. Ale chwali też Jana Urbana za zrobienie najtrudniejszej rzeczy w krótkim czasie, za odbudowę zaufania. Zaufania piłkarzy do trenera, kibiców do drużyny i, co najważniejsze, piłkarzy do samych siebie. Mecz z Finlandią będzie piekielnie trudny. Ale dzięki fundamentom zbudowanym w Rotterdamie, reprezentacja Polski przystąpi do tego finału z pewnością siebie, jakiej nie widzieliśmy od bardzo dawna. Piłka nożna Lubański chwali Urbana, ale ostrzega, Finlandia to rywal trudniejszy niż się wydaje. Jak typujecie wynik meczu w Chorzowie? Polski-fiński.